Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś jak widzicie będziemy sobie naprawiać tory, a potem dźwigać lokomotywę. Jak widać trochę tych torów do naprawy mamy, całe szczęście jest to bardzo blisko garażu, jesteśmy właśnie w tym miejscu. Zobaczcie, czego będziemy potrzebowali, są to dwa razy metalowe belki i cztery razy deski. Deski możemy sobie zbierać z rami, z tym problemu nie będzie, bo mamy tego naprawdę sporo. Natomiast metalowe belki są gdzieś mniej więcej tutaj, za sekundkę wam to pokażę. Metalowe belki mamy w fabryce stali, która niestety jest dla nas zakryta, więc jest to dość daleko i chyba będą one też z czegoś wytwarzane. Możemy sobie belki również brać z pierwszej mapy, tylko byłoby to zbyt wiele roboty, więc musimy się dostać do fabryki. Tylko musimy oczywiście zacząć sobie od zrobienia północnego mostu, a do tego niestety też będą nam potrzebne metalowe belki. Dlatego pojedziemy sobie tędy i spróbujemy dostać się tutaj przez wodę. Do tego zadanka wybrałem Zixa. Wiem, że niektórzy za nim nie przepadają, bo jest on naprawdę bardzo mocnym pojazdem. No i takim jego kolejnym plusem jest jego wlot powietrza. Jest on, słuchajcie, naprawdę mega wysoko, dzięki czemu możemy tym pojazdem praktycznie przykryć się wodą i on po prostu będzie sobie nadal jechał. Dlatego nawet jak będzie tam bardzo głęboko, no to Zix ma wielkie szanse, żeby tam przejechać. Zobaczcie, jakie widzimy tutaj piękne krajobrazy. Warto było się wybrać w taką wycieczkę. No zobaczymy, czy tam przejedziemy. Są tam jakieś niby kamyki, więc wydaje mi się, że trasa będzie oczywiście tutaj przez wodę. No i jest tutaj naprawdę płytko, by przejedziemy sobie z początku bez problemu. Zobaczymy, jak to będzie na tej wyspie drugiej, właśnie na tej, która łączy już bezpośrednio z tamtą. Kolejna droga idealnie przez kamyki i będziemy sobie jechali chyba tam prosto. To chyba jest wyspa, na którą się chcemy dostać, bo oczywiście jedziemy sobie na początku tutaj całkowicie do rogu. No i piękna trasa po kamykach, nawet bez tych kamieni byśmy sobie pewnie poradzili, bo to Zix, więc no nawet gdyby było troszkę głębiej, to by tędy po prostu przejechał. No i wkraczamy na tę wyspę, od razu mamy jakąś ścieżkę, więc chyba jedziemy w dobrym kierunku. Zaraz sobie dokładnie zobaczymy, gdzie potrzebujemy dojechać. Właśnie odkryłem, że jestem idiotą, bo nie wziąłem sobie żadnej tutaj naczepy ani przyczepy, więc nawet jak odkryjemy sobie tą fabrykę, no to metalowych belek nie zawieziemy w żaden sposób, bo po prostu nie mamy na czym, więc oby tutaj była jakaś przyczepa, błagam. No i zobaczmy sobie ten piękny moment, mamy wszystko odkryte. Jak to będzie wyglądało? Pod fabryką stoi jakaś ciężarówka, okej, naprawdę bardzo fajnie. Tylko czy stoi jakaś naczepa, to by nam naprawdę mega uratowało dupę. Przeglądnąłem całą mapę i niestety nie ma nigdzie żadnej przyczepy, żadnej naczepy, nawet lawety, którą moglibyśmy sobie pociągnąć. Trochę szkoda. Tutaj jeszcze jakieś grzybki widzimy. No musimy niestety, słuchajcie, wracać, tylko na początku sobie oczywiście pojedziemy, zobaczymy sobie ten nowy pojazd. No i zobaczymy sobie przy okazji, co z tych belek możemy robić, albo z czego możemy robić belki, bo tam jest strefa wytwarzania, więc no po prostu z czegoś możemy robić coś. W taki sposób to wygląda. No a my tędy przejedziemy sobie spokojnie na drugą stronę mapy, bardzo ładny strumyk. No i dobra, jesteśmy, zobaczmy, co to za potwór tam stoi. To jest chyba kolejny raz Twin Steer, tak on się chyba nazywał. To jest chyba ten pojazd, który ma cztery ładunki na sobie. A nie, słuchajcie, on nie ma nic na sobie, to jest chyba co innego. No zaraz zobaczymy, jak sobie podjedziemy. On chyba jest, słuchajcie, od razu do scholowania, jeżeli się nie mylę. To się za sekundkę oczywiście okaże.
Eee, tak, mamy odkryto nowy pojazd, możemy go sobie kupić i chyba jest już nasz. No i dobra, możemy sobie nim jechać. To, co jest zauważalne, to oczywiście to, ile on ma kół i jaki jest długi. No to jest, słuchajcie, chyba to, co rzuca się pierwsze w oczy. Natomiast widzimy też, że nie ma ani A W D, ani blokady dyferencjału. To na pewno jest małe zmartwienie. Oby to było, słuchajcie, do dokupienia. Za sekundkę to sobie zobaczymy. Możemy go sobie oczywiście scholować, no bo co mamy z nim zrobić? No i skoro go dostaliśmy, możemy się nim troszkę pobawić. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda. Nie, mamy trochę lepszy silnik za dwadzieścia koła, oczywiście go sobie kupimy, no bo dlaczego by nie. Skrzynia biegów jest terenowa, więc oczywiście sobie kupujemy. To, co widzimy, to A W D. A W D, które możemy sobie oczywiście kupić, tylko musimy na początku odblokować. No ale wróćmy, zawieszenie jest podwyższone, to jest ogromny plus. Zobaczmy sobie opony, a tutaj jest ich naprawdę kolosalnie dużo. Nawet chyba będą z łańcuchami, dokładnie, wow. No wybór tutaj jest naprawdę piękny i te opony błotne są naprawdę szerokie. Naprawdę one chyba zdadzą egzamin. Wyciągarka oczywiście dwusilnikowa. Opony oczywiście te błotne też sobie kupimy, pięćdziesiątki. Snorkiel natomiast weźmiemy sobie ten wyższy. No i dodatki, a tutaj tego jest wiele, oczywiście H D S i siodło niskie, do tego mamy tutaj platformę załadunkową z rampą. Szkoda, że nie jest ona do końca. Nie, moglibyśmy sobie wozić jakieś większe ciężarówki, no ale i tak jest całkiem spoko. Mamy zbiornik paliwa ogromny na prawie trzy litry, trzy tysiące litrów, przepraszam. Mamy burtę na chyba trzy ładunki, też naprawdę mega fajny plus. Krótka rama do kłód, średnie kłody, dodatek van, który naprawdę wygląda słabo, ale możemy chyba dać dodatek van i do tego siodło... Ej, to jest niesamowite. Do tego żuraw, do tego oczywiście kłody długie, do tego mamy tego wielkiego żurawia, no i jeszcze słuchajcie tego czerwonego ciężkiego, więc tutaj wybór jest naprawdę spory, ale najbardziej mi się podoba ten dodatek wani, na przykład siodło. Następnie wygląd, weźmiemy sobie to, wygląda całkiem spoko. Na dachu mamy materiały, niestety nie, a bardzo szkoda, bo by to by się tutaj mega przydało. Weźmiemy sobie światła przeciwmgielne, bo wyglądają całkiem spoko. Przedniemu zderzakowi przyda się modyfikacja, zobaczcie, jak pięknie wygląda to za prawie dwa tysiące. No tutaj mamy tak standardowo, a to naprawdę wygląda spoko, więc bierzemy. Różne, może tutaj będą materiały? Nie, nadal materiałów nie ma, ale szkoda. Klimatyzacja wygląda naprawdę lipnie, więc nie będziemy sobie zakładali. Tak samo chyba, no dobra, mogło być te małe światło postojowe. Wydech oczywiście bierzemy sobie ten, który daje na boki, bo nam po prostu nie przeszkadza i jak jeździmy, to no nie, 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 nie wali nam po prostu tym dymem w twarz. No i na końcu kolorek, zobaczmy sobie, co my tutaj ciekawego mamy. Ten czarny, dobra, biorę go od razu, wygląda pięknie. Zielony tak samo mu naprawdę pasuje, czerwony tak samo. Możecie napisać w komentarzu, który wam się najbardziej podoba i sobie go po prostu w taki kolor wybierzemy, czy ten czarny, czy czerwony, czy zielony. No a ja mam taki jeden mega fajny pomysł, ale zaraz sobie zobaczymy, czy to wyjdzie. Zobaczcie sobie to połączenie, to wygląda naprawdę mega, mega ładnie. No i mam tutaj na myśli ratowanie pojazdów, do tego byśmy sobie tego używali. Mamy dodatek serwisowy plus oczywiście lawetę, więc możemy sobie naprawiać pojazdy, a potem je po prostu do domu holować, więc będziemy się tym na pewno później bawili. My natomiast wracamy do Ziggsa i wracamy do naszej pracy, jesteśmy pod wytwórnią, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Mamy oczywiście Metalowe belki, które możemy sobie wytwarzać z metalowych rolek. Okej, wygląda to całkiem spoko, tylko pytanie, czy mamy nieskończoną ilość metalowych rolek, żeby się tak bawić. No i moi drodzy, mamy piętnaście metalowych rolek dosłownie obok, więc naprawdę mega fajnie i na to sobie je przeznaczymy. Natomiast metalowe belki do budowy mostu mamy, jak się okazuje, tutaj, więc na początku tam sobie pojedziemy. No a do tej podróży weźmiemy sobie Azowa. Co prawda ma on tylko dwieście litrów, ale trasa jest naprawdę bardzo prosta, ładunki nie są jakoś super ciężkie, więc raczej sobie poradzi. No i dobra, jesteśmy, całe szczęście wiele on nie spalił, więc mamy jeszcze ponad pół zbiornika. No a trasa jest dosyć, dosyć prosta. Zaczynamy sobie z pierwszymi metalowymi belkami, możemy je sobie tak o wziąć, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Cofamy sobie jeszcze pod drugie, no i możemy wracać z powrotem pod nasz most i go po prostu zbudować. Jakoś to wcofałem, bierzemy sobie drugie metalowe belki, oczywiście kolejny budynek znikł. Szkoda, że to w ogóle całkiem nie znika, chociaż w sumie też może by to było bez sensu, albo że nie możemy takich budynków po prostu odbudowywać, żeby tutaj mieszkali jakieś mieszkańcy czy coś, byłoby to też całkiem spoko. No i moi drodzy, mamy naprawdę ogromny problem, żeby wjechać pod tę górę. Cały czas, słuchajcie, musimy się ratować wyciągarką, bo po prostu Azow sobie nie radzi. O, teraz troszkę poszedł, oby wjechał już sam na górę. Mamy tylko szesnaście litrów, więc i tak w sumie sam na górę nie wjedzie, tylko musimy sobie go czymś przyciągnąć. Ale jestem naprawdę zawiedziony, bo wydawało się, że pójdzie łatwo, a tutaj proszę bardzo, jaka niespodzianka. Nie chciałem was tym męczyć, bo całą tę drogę pod górkę wciągam po prostu go wyciągarką, bo zobaczcie, że on sobie po prostu tutaj nie radzi. Tym bardziej, że na ten pojazd chyba wydałem około stu tysięcy, więc jestem troszkę zawiedziony. Ten drugi Azow podobno jest nie do zatrzymania. Ja kupiłem sobie tego, bo na tamtego po prostu brakło funduszy, więc trzeba było kupić tego tańszego. Natomiast bardzo żałuję tego zakupu i pewnie go niedługo sprzedam, bo powiem wam, że no nie wiążę większej przyszłości z tą ciężarówką. Tym bardziej, że mamy tam naprawdę malutki bak, więc no ciężko znaleźć do niego jakieś fajne zastosowanie. Ciągnięcie go banditem dosłownie, słuchajcie, nic nie daje. No i dobra, moi drodzy, nie wiedziałem, że w ogóle tak się da, ale zobaczcie, że możemy sobie ciągnąć banditem e, siedząc w Azowie. Jestem naprawdę w szoku, nie wiedziałem, że można to zrobić jakby na odwrót. To mi się, słuchajcie, naprawdę mega podoba. Fajnie to w ogóle działa. No powiem wam, że jestem w szoku, bo dopiero teraz odkryłem tą funkcję. No ale wtedy oczywiście nie mamy kontroli nad tym pojazdem z przodu, więc widzieliśmy, że on tam go wyciągnął i zjechał w ogóle na bok. Jestem ciekaw, czy to go ciągnie po prostu tak, jak zostawimy w nim koła skręcone, czy po prostu on sam sobie zjeżdża na bok, to jest bardzo ciekawe. No ale dobra, został wyciągnięty, to jest najważniejsze, my jesteśmy na drodze asfaltowej, więc ruszamy do naszego mostu. Okej, dobra, teraz sobie oddajemy dwa razy metalowe belki, będą jeszcze serwisowe części zamienne, zobaczcie, jak ten most pięknie powstaje. Naprawdę mocno się rozpadało, ale to nam nie przeszkadza, my oczywiście sobie oddajemy nasze serwisowe części zamienne i kończymy dzięki temu nasz most. Zobaczmy, jaki on powstanie.
Jest, słuchajcie, naprawdę solidny, jak zawsze mamy oczywiście wylany asfalt, więc nie ma się o co martwić, możemy spokojnie jechać sobie na drugą stronę, a więc teraz y, wrócimy sobie z przyczepu, zamienimy sobie pojazd i będziemy transportowali metalowe rolki. A wybrałem do tego Maka, dlatego że ma on, słuchajcie, naprawdę sporo paliwa, plus nie pali wcale tak wiele, do tego jeszcze mamy paliwo na dachu, no i słuchajcie, nawet pasuje on pięknie kolorystycznie, no i jest on po prostu piękny, no tego mu nie można ująć, więc same plusy. Mam nadzieję, że wystarczy mu paliwa na te wszystkie trasy i nie będziemy ani razu tankowali. No i dobra, ładujemy sobie metalowe rolki, ile tylko ich wlezie, one chyba zajmują tylko jeden ładunek, więc możemy sobie wziąć ich pięć, a to coś pięknego. No i dobra, to znaczy, że będziemy tutaj jeszcze tylko dwa razy, to i tak naprawdę spoko. No i niestety, słuchajcie, no tych podróży troszkę będzie. Widzimy się oczywiście najprawdopodobniej już pod samą wytwórnią, gdzie stworzymy sobie z tego po prostu belki, a potem jedziemy do drugiej wytwórni stworzyć te, z tego tory. Aha, nie, bo jeszcze potrzebujemy deski, o kurde, trochę tego będzie. No powiem wam, że te mosty tutaj naprawdę wyglądają epicko i widoki z nich są naprawdę bardzo, bardzo ładne. No tym się można cieszyć i naprawdę mamy tutaj blisko, więc już dosłownie jesteśmy na miejscu. Zobaczymy, jak to wygląda. Tam w ogóle przy drodze widziałem, że mamy jeszcze miejsce, w którym możemy sobie wziąć deski. Co prawda tylko dwie, ale zawsze to są, słuchajcie, dwie do przodu. Tutaj widzimy już jakiś magazyn rolek jest. No ale dobra, skoro piszę, że ich nie mamy, no to nie mamy. Oczywiście ładujemy sobie od razu belki, które możemy sobie z tego zrobić. Poczekajcie, nie w taki... O, jak to się stało? No i dobra, fajnie, mamy zapakowane, lecimy sobie po tamte deski, za sekundkę wam pokażę, gdzie to jest. No i deski, słuchajcie, mamy tutaj. Co prawda one są chyba do tego, żeby sobie zrobić drewniany most i wziąć te modyfikacje, ale my to użyjemy do swoich celów, a potem, no po prostu do tego mostu się to skądś ogarnie. Najważniejszy jest, słuchajcie, morał odcinka, czyli żeby sobie zrobić tory, dlatego deski bierzemy na początku do torów. No i jesteśmy na kolejnym miejscu, jesteśmy w naszej wytwórni, tutaj gdzie byliśmy z początku odcinka. Raczej sobie jeszcze nic nie wytworzymy, bo potrzebujemy deski. Oby to były jedne belki i dwa razy deski, proszę, bo chyba to było dwa razy deski, w sensie dwa razy belki, cztery razy deski. Oby nie, proszę, proszę, proszę. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No niestety, słuchajcie, dwa razy belki, cztery razy deski, więc musimy ogarnąć tego wszystkiego o wiele więcej. Belki i deski oddane, lecimy z powrotem po rolki, na razie sobie wszystko wywieźmy, potem się będziemy martwili dalej. Mam, słuchajcie, dla was niespodziankę, pewnie niektórzy już to wyłapali, ale w prawym górnym rogu mamy jeszcze misję, w której mamy transport lokomotywy diesla. Zrobimy to sobie, słuchajcie, również dzisiaj, to oczywiście po wybudowaniu torów. No, tak po prostu mówię, bo to, słuchajcie, piękny transport kolejnej, słuchajcie, ponadgabarytowej rzeczy, więc no każdy po prostu coś takiego uwielbia. A my oddajemy sobie, słuchajcie, kolejne rurki, możemy sobie robić kolejne belki, które sobie tym razem weźmiemy w trzech sztukach. Raz, dwa, trzy, więc zrobimy to, słuchajcie, tak. Oczywiście metalowe belki pakujemy sobie raz, dwa, no i trzecie na platformę, które weźmiemy sobie na H D S a, no bo nie będziemy przecież jechali dwadzieścia razy. Myślę, że trasa jest na tyle prosta, ładunek na tyle ciężki, że nie powinien się w ogóle zsunąć, bo jedziemy praktycznie cały czas asfaltem. No i mamy to ładunek ani drgnął, nawet go na chwilkę nie przesunęło, tylko bałem się, żeby nie zahaczyć na moście, a my możemy sobie oczywiście nasze ładunki oddać. Poczekajcie sekundkę, proszę bardzo, metalowe belki dwa razy.
No i zobaczymy, czy uda się to zapakować, czy nam to wyłapie. Chyba tak, bo jest zapakuj ładunek. Dokładnie, oddajemy sobie trzeci raz i lecimy z ostatnim ładunkiem. Paliwa chyba styknie nam na styk, oby go po prostu stykło. O, mamy tylko osiemdziesiąt litrów w zbiorniku, myślałem, że sto pięćdziesiąt, więc będzie ciężko, ale próbujemy. Ostatni rzut rolek załadowany, jest ich, nie było ich idealnie piętnaście, właśnie było idealnie piętnaście, więc idealnie na trzy załadunki. Możemy lecieć tam po raz ostatni, weźmiemy po drodze deski, no a potem zbudujemy sobie tyle torów, ile tylko możemy, no i resztę po prostu będziemy uzupełniali. W sumie chyba teraz nie możemy ani jednych, bo brakuje nam bardzo dużo desek, więc będziemy zaraz zbierali deski. No i dobra, jesteśmy. Zbiornik z paliwem nie napawa optymizmem, bo tylko sześćdziesiąt litrów, a my jeszcze nie załadowani, jeszcze nie pojechaliśmy po deski. Ewentualnie no trzeba będzie drugim pojazdem tam troszeczkę podjechać, to już nie będzie taki problem. My sobie ładujemy belki. No i dobra, jesteśmy załadowani, mamy tylko dziesięć litrów. Jestem ciekawy, przy jakim stanie po prostu paliwa max stanie całkowicie. Nie, bo to oczywiście zależy od pojazdu, niektóre już stają na przykład przy sześciu, niektóre przy osiemnastu. Już widzimy, że jest sześć litrów i Mac nie chce niestety jechać, więc to chyba będzie jego koniec. Przed samym mostem musimy niestety jechać po drugi pojazd, chociaż jeszcze coś tam ciągnie. Zostały nam dwa litry, no i Mac niestety stanął. No i jesteśmy nowiutko, świeżo zatankowanym Makiem. No powiem wam, że na trybie trudnym, gdzie słyszałem, że podobno... O, co to się stało? Gdzie słyszałem, że podobno nie da się holować pojazdów, tylko trzeba sobie po prostu nimi wracać do garażu i tak dalej, no to musi być po prostu masakra. Nie dość, że przyjeżdżacie pojazdem, żeby sobie go uzupełnić, na przykład tego maka paliwem, no to jeszcze musicie obydwoma pojazdami wrócić do garażu, no naprawdę masakra. A ja na tym powiedzmy prostym trybie potrafię się naprawdę mocno namęczyć, więc tam to musi być tragedia. Chociaż kiedyś jak sobie skończymy całą fabułę, to na pewno za ten tryb trudny się weźmiemy, no bo byłoby zbyt nudno, żeby czekać, aż wyjdzie nowe D L C i do tej pory nie nagrywać odcinków. Dobra, moi drodzy, oczywiście wrzucamy sobie wszystko, co tutaj mamy, e, czyli raz deski, pięć razy metalowe belki. No i dobra, mamy metalowe belki, siedem metalowych belek, czyli całkiem, całkiem spoko i tylko dwie deski, więc zacznijmy sobie może od dostarczenia tutaj większej ilości desek. No i jak się okazało, desek nam powinno bez problemu wystarczyć, więc ruszamy sobie je zbierać. Mamy tych punktów chyba jedenaście plus dwanaście zebraliśmy, więc łącznie powinno być tych punktów dwanaście, po dwie deski to jest dwadzieścia cztery, więc powinno być to idealnie tyle, ile potrzebujemy. Zabieramy sobie pierwsze dwie deski, no i kolejny punkcik mamy dosłownie obok. Zaczniemy sobie pewnie od razu te tory tworzyć, żeby tak bardziej na bieżąco po prostu widzieć, ile tego potrzebujemy, ile tego pójdzie i tak dalej, i tak dalej, chociaż i tak wydaje mi się, że wszystkie punkty musimy sobie odwiedzić. No i zabieramy piąte, ostatnie deski, które możemy tutaj zmieścić. Pierwszy rzut mamy, naprawdę fajnie i szybko to poszło. Są oczywiście o wiele gorsze, bo zobaczcie, że mamy też na przykład te ramy tutaj, one teraz chwilowo zniknęły, nie wiem dlaczego, no ale są one tutaj też oczywiście z drewnem, więc jest do nich naprawdę ciężki dojazd. No ale to za chwilkę i weźmiemy sobie pewnie do tego Ziggsa, bo nie miał jeszcze jakiegoś swojego wielkiego udziału w tym odcinku, a ma wielki zbiornik paliwa, więc to nam może naprawdę mocno pomóc. No i dobra, jesteśmy w punkcie, oddajemy sobie nasze deski. Wytworzymy sobie może od razu pierwsze tory. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jakie one będą duże i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, moi drodzy, w takim bądź razie tworzymy sobie nasze tory. Jedne powinno nam się udać stworzyć, dokładnie. Metalowe belki jeszcze mamy na zaś, brakuje nam jednych desek. Zobaczmy sobie, jak wyglądają tory. Odcinek torów zajmuje nam, słuchajcie, pięć ładunków, więc jest on idealny do tej przyczepy. Naprawdę się w takim razie cieszę, wygląda to idealnie. No i jesteśmy po deski, jest to naprawdę ciężko dostępny teren. Zobaczcie, jakie tu jest błoto, ile trzeba było się przedzierać drzewami, żeby w ogóle tutaj dotrzeć. Ale dotarliśmy, mamy chyba tutaj punkty trzy, z tego co dobrze pamiętam, więc zabieramy z pierwszego oczywiście deski. Zostanie tutaj jedna deska oczywiście, bo nie załadujemy sześciu ładunków, ale chyba ją sobie zostawimy, bo jest to zbyt wiele trasy, żeby jechać po tą jedną deskę specjalnie. Dobra, bierzemy sobie dwie kolejne deski i suniemy tam do góry. Teraz trochę krótszą trasą, tutaj weźmiemy sobie jednak, przyjedziemy jeszcze raz, bo zobaczcie, jak nam się to fajnie ułożyło. Tutaj będziemy mieli jedną ramę z drewnem, tutaj drugą i tutaj weźmiemy sobie jedną deskę teraz, drugą potem i zbierzemy sobie po prostu wszystko. No i zbieramy sobie stąd ostatnią deskę i ruszamy przez ten las. Zobaczycie, jakie tam w ogóle są ładne, ładne widoczki, bo będziemy sobie jechali przez taką mini wysepkę, oczywiście koło wody, naprawdę fajnie to wygląda. No i zobaczcie sobie na te piękne widoki, jesteśmy między wysepkami, wygląda to naprawdę mega, mega ładnie. No i dobra, jesteśmy z drugą dostawą desek do naszego punktu, naprawdę powiem wam, zajmie to kupę czasu. My sobie oczywiście deski oddajemy, możemy sobie wytworzyć kolejne drugie już tory, a pamiętajmy, że jeszcze zaraz zacznie brakować metalowych belek, chociaż patrzcie, możemy jeszcze trzecie tory wytworzyć, bardzo fajnie. I jest nasza pierwsza rama na wybrzeżu, widoczki po raz kolejny naprawdę piękne, możemy sobie deski zbierać. Już wam nawet tych tras nie pokazuję, bo naprawdę, słuchajcie, trwa to kupę czasu, a no wiadomo, że nie chcę was też tutaj jakoś bardzo zanudzać. Kolejny punkcik, tutaj byliśmy ostatnio, gdzie wzięliśmy jedną deskę, więc również mamy tylko jedną do zabrania. No i akurat weźmiemy sobie dwie kolejne tutaj z nadbrzeża drugiego i będziemy mieli pełne pięć, a potem jeszcze tam dwa punkty mamy gdzieś blisko. No i zajmiemy się w końcu tymi metalowymi belkami do końca, one zostały tylko na pierwszej mapie. No i jesteśmy, bierzemy dwie ostatnie deski, zobaczcie, jak niewiele nas dzieli od tego miejsca, gdzie po prostu mamy nasz garaż, ale ryzykownie by było przejeżdżać, po prostu tędy nie będziemy ryzykowali, no bo wiadomo, no musielibyśmy wtedy po deski jeździć na pierwszą mapę, a to nam nie po drodze. Zobaczcie w ogóle, co wymyśliłem, zeskoczyłem tam ze skarpy, bo to jest praktycznie koło garażu, dlatego że w Zigsie nam brakło paliwa. No i teraz weźmiemy sobie na Maka cztery ładunki, podjedziemy pod Zigsa, złapiemy wyciągarkę i pojedziemy dwoma pojazdami naraz, to nam naprawdę mocno skróci trasę. Zobaczymy, czy w ogóle Mak da radę pociągnąć te deski tutaj do góry, byłoby naprawdę super. No jak będzie on stawiał większy opór, no to na pewno Ziggs nie będzie miał łatwo pociągnąć takiego pojazdu. A jak Max sobie będzie radził sam, no to Ziggs myślę, że to również da rady. No jedzie, powolutku, ale jedzie. Myślę, że będzie dobrze. No i dobra, Mac naprawdę mocno daje rady. Podpinamy się oczywiście pod Ziggsa, tylko najpierw sobie go dotankujemy. Damy mu w sumie większość paliwa, no bo tutaj nie będzie nam go tak wiele potrzebne. No i dobra, dałem paliwa tak, Ziggs ma dwieście litrów, Mac ma sto czterdzieści osiem. Myślę, że to wystarczy. Mam nadzieję, że do samego garażu już powinni, powinny obydwa pojazdy bez problemu dojechać.
Ewentualnie jak już będziemy bliżej takiego asfaltu, czy też fajnego terenu, no to Zix powinien pociągnąć Maka, nawet gdy on nie będzie pracował. A więc dobra, tak załadowanymi maszynami ruszamy. Jak to w ogóle pięknie wygląda, tak mogłem w sumie robić wcześniej, nie musielibyśmy tam jechać dwa razy. Teraz to się idealnie złożyło, bo akurat brakło paliwa. I mamy mostek, tutaj też musimy to jakoś mega fajnie zajechać, żeby po prostu Mak nie wpadł do tej doliny. To naprawdę nie byłoby przez nas pożądane, ale widzę, że przejedziemy bez problemu. No i dobra, jesteśmy, a to przyspieszyło naszą pracę o dobre kilka minut, więc sobie oczywiście maka, nawet nie kilka, a kilkanaście, więc sobie maka zostawiamy. No i oczywiście odkładamy pięć razy deski, jeszcze cztery z maka i będzie to wyglądało pięknie. No i dobra, mamy wszystko odłożone, zostało nam chyba jeszcze trzy deski dostarczyć, z tego co dobrze pamiętam. Ładujemy jedne deski, lecimy po drugie, które są tam gdzieś daleko, daleko, w sensie przy drodze asfaltowej, więc będziemy tam dosłownie w chwilkę. No i jesteśmy pod ostatnią ramą z deskami, które sobie oczywiście zabieramy. Nie jest to niestety jeszcze koniec całej misji, dlatego że musimy sobie jeszcze oczywiście ogarnąć te belki. Dla was to pewnie minęło z pięć minut, ja już się męczę z tym całym drewnem na pewno około godzinki, więc powiem wam, że troszkę mi to czasu zajęło, a jeszcze przecież metalowe belki z tamtej mapy. No i dobra, możemy sobie oddać, zobaczymy co tam jeszcze, no w sensie ile tych jeszcze dokładnie metalowych belek nam będzie potrzeba. Potrzebujemy metalowych belek pięciu. Dwóch, czterech, pięciu. No ewidentnie po prostu słuchajcie pięciu, więc jest to naprawdę sporo. I na raz chyba tego nie zabierzemy, na pewno nie zabierzemy. Witam, znów jesteśmy na pierwszej mapie pod samą bramą. Całe szczęście jakiś dobroduszny człowiek stworzył metalowe belki bardzo blisko bramy, dlatego też dało mi to takiego kopa, bo już myślałem, dobra, idę spać, resztę skończę jutro, no ale jednak postanowiłem, skoro są tak blisko, no to musimy to sobie dzisiaj skończyć i jedziemy po te belki. Tutaj mamy oczywiście dwie, a tuż za drugą bramą mamy kolejne e, cztery, więc po prostu zbierzemy sobie to wszystko i powinniśmy to skończyć. No i dobra, pakujemy nasz drogocenny towar, który naprawdę jest nam mega potrzebny. No żeby tak było ciężko z metalowymi belkami, to naprawdę masakra, prawie jak na Amurze. A tam słuchajcie, tak samo prawie te mapy się za każdym razem łączą. Każda misja, słuchajcie, wymaga bycia na tej i na tej mapie. No i naprawdę to jest mega ciekawy pomysł z tymi ramami. To jest oczywiście tylko na tym regionie, że jedziemy sobie i po prostu sobie te belki czy tam deski zbieramy z tych rozbieranych budowli. Tylko fajniejsze by było to, to gdyby to było dopasowane do mniejszych misji, bo tak jak tutaj na przykład musimy do tej jednej misji te wszystkie ramy pozbierać, to jest to naprawdę bardzo męczące. Gdyby, wiecie, trzeba było tutaj na przykład, nie wiem, cztery deski, tam na przykład dwanaście, no to byłoby to jeszcze całkiem spoko i akceptowalne. No a gdy musimy te dwadzieścia cztery chyba łącznie było deski zebrać naraz, to jest to naprawdę bardzo męczące, tym bardziej, że jeszcze do tego metalowe belki, no i ta misja naprawdę robi się kolosalna, przez co po prostu no trwa ona ponad chyba już ze trzy cztery godziny nagrywam, a to naprawdę kupa czasu. Oddajemy metalowe belki i ruszamy do drugiej bramy, a tam już mamy troszkę dalej i troszkę cięższe tereny, ale myślę, że damy rady. Jesteśmy pod bramą i to w dodatku już załadowani. Brakuje nam tylko jednego towaru.
I do tego towaru prowadzi, jak się nie mylę, ta ścieżka. Jedziemy sobie tutaj, weźmiemy sobie ten trzeci ładunek na H D S a. Będzie to tak naprawdę ostatni ładunek, który potrzebujemy, więc możemy powiedzieć, że jesteśmy prawie przy samym końcu. W ogóle wydaje mi się, że ten odcinek naprawdę bardzo długi wyszedł i ten ostatni odcinek, który miał być tym specjalnym, pięćdziesiątym i tym o wiele dłuższym, może być podobnym minutowo do tego, tak mi się wydaje. Myślę, że z dwadzieścia minut już na pewno tego odcinka macie, bo powiem wam, że ja to już nagrywam chyba czwartą albo piątą godzinę. Mamy to zapakowane i przyciśnięte H D S-em mniej więcej. Mam nadzieję, że to nie spadnie, bo oczywiście czasami musimy się obrócić, ale nie, naprawdę fajnie to się trzyma. Myślę, że bez problemu dojedziemy. Oczywiście lepiej to było przycisnąć, bo no są gdzieniegdzie nierówne tereny, będziemy tam jechali pod mostami i tak dalej, więc lepiej oczywiście się zabezpieczyć, żeby to przypadkiem nie spadło. No i nadszedł czas, aby oddać ostatni ładunek. Dwa razy metalowe belki, trzecie oczywiście musimy sobie zapakować. No i możemy w końcu dokończyć odtwarzanie wszystkich torów. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy. No i mamy wszystko gotowe, możemy rozwozić, a do tego użyjemy sobie maka. Oczywiście z tą samą naczepą na pięć ładunków, bo taka jest wymagana. No i dobra, moi drodzy, mamy miejsce, gdzie możemy te tory sobie odkładać. Eee, brak ładunków w strefie. Czekajcie, coś jest nie tak. Okej, może musimy po prostu w to wjechać. Dobra, okej, teraz powinno się udać. Nie, dlaczego to nie działa? Okej, moi drodzy, z tego co ja rozumiem, to musimy to wziąć H D S-em i po prostu tutaj odłożyć, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, czy faktycznie tak to działa. No powiem wam, że to by było naprawdę mega fajne, bo czegoś takiego jeszcze nie było, żebyśmy musieli faktycznie towar sami odkładać, tylko mamy delikatny problem, żeby go w ogóle unieść, ale dobra, jakoś to się udało. Uwaga, uwaga. Towar odkładamy i... Jest, udało się, bardzo fajnie to działa w takim razie, bardzo mi się to podoba. No i powiem wam, że powinno być takich misji o wiele więcej, bo naprawdę mega przyjemnie się to robi. Ładujemy sobie jeden ładunek tutaj, zawieziemy go sobie tam, a tamte ładunki załadujemy sobie już jeden na drugi tutaj H D S-em i po prostu tam to rozpakujemy, bo tak czy siak musimy po prostu sami to rozłożyć, więc zapakujemy sobie wszystko naraz, o ile się uda. No i odkładamy kolejne tory, pewnie nawet to nie musi być idealnie, bo jakbyśmy sobie nie położyli, tak po prostu będzie, ale postaramy się to układać w miarę, w miarę ładnie, no bo przecież skoro mamy tak porządną misję, no to niech to jakoś, słuchajcie, wygląda, no tak mniej więcej w miarę równo. Teraz na pewno możemy sobie ten ładunek oddać. No i dobra, pierwsze tory załadowałem normalnie oraz oczywiście rozpakowałem ładunek. No i postaramy się trzy pozostałe wyrzucić na te. Czy to się uda i czy potem oczywiście Mac to udźwignie, to się zaraz okaże, ale myślę, że większego problemu nie będzie. No i dobra, pakujemy sobie czwarty ładunek, zobaczcie jak to wygląda. Leżą one na sobie, są bardzo ciężkie, więc wydaje mi się, że nie ma szansy, żeby one gdzieś tam spadły. Mam taką nadzieję przynajmniej, bo no są one, słuchajcie, mega ciężkie, powinny się gdzieś tam za siebie zagryźć, nie powinny się w ogóle ruszać, zaraz to się oczywiście okaże. Udało się zapakować bez większego problemu, Mac raczej też powinien to bez problemu udrzeć.
No i odkładamy sobie ostatnie tory. Mimo że słuchajcie, skończymy sobie tory i jeszcze przewieziemy sobie lokomotywę, no to nie skończymy zadanka regionalnego, ale do tego wrócimy za chwilkę. Dostajemy szesnaście tysięcy sześćset i dwa tysiące trzysta expa. Naprawdę całkiem spoko, chociaż myślę, że jak za to ile robiliśmy tę misję, ile zbieraliśmy to drewno, ile zbieraliśmy te metalowe belki, to należałoby się tutaj co najmniej dwadzieścia parę tysięcy. No a do lokomotywy weźmiemy sobie naszego Koloba, raczej Koloba. A dlaczego raczej? To dlatego, że w zadanku nie pisze o dziwo, że potrzebujemy do tego siodło wysokie. Więc w jaki sposób będziemy musieli tę lokomotywę zabrać, to nie mam pojęcia. Może będzie na haka, może będzie na siodło niskie, no nie mam pojęcia, za chwilkę tam sobie pojedziemy i sprawdzimy. Zobaczcie, jak to w ogóle wszystko pozarastało, te tory są tak pozarastane, że drzewa tutaj w ogóle wyrosły, dlatego też pewnie przenosimy się na nową linię, na tamte tory, które oczywiście przed chwilką sobie budowaliśmy. No i dobra, lokomotywę mamy przed nami, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Stoi ona chyba na torach w takim bądź razie. Co my tutaj musimy zrobić? Za co my ją mamy w ogóle złapać? Czy my mamy ją po prostu pchać? O co tutaj chodzi, to ja nie mam pojęcia. No dobra, spróbujmy ją może po prostu pchnąć. Zobaczymy, czy to tak działa. Coś tam jedzie, okej, to jest chyba, słuchajcie, sposób, w jaki musimy ją tam zabrać, więc obracamy sobie Koloba i ruszamy. No i dobra, Kolob sobie radzi naprawdę świetnie, wbił sobie już, słuchajcie, trójkę, więc myślę, że bez problemu pojedzie tutaj na maksymalnej prędkości. Mm, no oczywiście to jest, słuchajcie, proste, jak już go rozpędza, no to wiadomo, że będzie go ciągnął z maksymalną prędkością. Myślę, że mógłby teoretycznie lepiej poradzić sobie tutaj z X, bo możliwe, że rozpędziłby się do wyższej prędkości, byłoby to po prostu szybsze, ale radzi sobie Kolob naprawdę świetnie, zobaczcie, jaka to jest potęga. No i ta lokomotywa nie stawia mu wielkiego oporu, jeszcze niszczy drzewa po drodze. Ten region jest chyba najciekawszy, jeżeli chodzi o misję. Tutaj sobie, słuchajcie, ciągniemy lokomotywę. Do misji musimy sobie zbierać ramy, w sensie surowce musimy sobie zbierać z ram. Musimy ciągle coś tam wozić do przetwórni, wyrabiać sobie z rolek belki i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę mega fajnie to wygląda, mega pomysłowo i tak dalej. Ta, ten region naprawdę bardzo mi przypadł do gustu. Trochę męczący i naprawdę zajęło mi to mega dużo czasu, zwłaszcza ta misja z torami, bo tutaj tę lokomotywę pchamy dosłownie dwie minuty. No dobra, może z pięć. No ale poza tym naprawdę pomysł jest świetny i bawię się przy tym cudownie. No i dobra, moi drodzy, mamy to dziesięć tysięcy i tysiąc czterysta expa. Tutaj oczywiście mało, no ale misja była mega krótka. Jestem ciekaw, czy będzie on jeździł po tych torach, czy ewentualnie po tamtych. Tego się oczywiście pewnie nie dowiemy, bo nie zobaczymy tego w tej grze po prostu, żeby on jeździł. No i pewnie tak zostanie już do końca naszej gry. No ale mega fajne, słuchajcie, misje, naprawdę mega fajnie się dzisiaj bawiłem, mega fajne pomysły. Następnym razem pewnie zajmiemy się tymi sekwojami, a to też są naprawdę ogromne drzewa, więc też będzie sporo zabawy. A ja wam dziękuję za dzisiejszą zabawę i widzimy się w kolejnym odcinku już we wtorek, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko!